Nie, cioć.
No, tylko mi opowiedz o tej grze. No, siadaj i mów.
Po co mam to robić?
A jaką myszkę masz super.
To Kuby jest.
A, kurwa. Czekaj, muszę...
Ale po co mam opowiedzieć o grze?
No, bo będziesz potem wiedział, w co grałeś, jak miałeś ile?
Tylko ja mam Steama, który zawsze będzie przy mnie.
czternaście lat. Co to znaczy?
Jakbym miał sprzedać to moje trzydzieści gier, to bym chyba umarł. No dobrze, może trochę więcej.
Aha.
Bo podskakuje czasami ilość gier. No to jest gra strategiczna, World Mount and Blade e, Ogniem i Mieczem, gdzie się jest Polakiem albo kimś z tamtych czasów, który jeździ konno z muszkietem albo chodzi konno z muszkietem i strzela do przeciwników. Koniec. Gdzie będzie nagrywać moje butelki od Coca-Coli?
No, a czemu masz tyle?
Bo lubię markę Coca-Coli, kojarzy mi się z jedną grą, więc zbieram je, ale bardziej niż butelki kapsle.
A. I pokaż.
Niech Janek w przyszłości wie, co kolekcjonował i co będzie kolekcjonował.
Kapsle.
Mhm. I różne tego typu rzeczy. A to jest z japońskich słodyczy, to też sobie zachowałem.
A to od czego jest? Mhm.
Śmieciarz jestem. A to z Bułgarii te takie energy drinki.
Co ty takie były? Ja to nie... Bomba.
No, były w Bułgarii i tam zawsze jak jechaliśmy, one były gdzieś na półce.
I to w Polsce produkowane?
Nie, w Bułgarii to tak znalazłem, to se kupiłem.
A tu żołnierz.
No, taki kupiłem gdzieś.
A, no widzisz.
I'm on this sentimental journey in the sight and sound of no return and no looking back or down. A conscientious objector to the war that's in my mind. While leaving in the lurch, and I'm taking back what's mine. I'm on a mission in the destination unknown. An expedition in the desolation road where I'm a castaway, going at it alone. Castaway, now I'm on my own. Castaway, going at it alone. Castaway, now I'm on my own. Lost and found, trouble bound, castaway. I'm running on the Trading drive stolen cars, testing my nerves out on the boulevard. Spontaneous combustion on the corners of my mind. While leaving in the lurch, and I'll take it back what's mine. I'm on a mission in the destination unknown. An expedition in the desolation road where I'm a castaway, going at it alone. Castaway, now I'm on my own. Castaway, going at it alone. Castaway, now I'm on my own. Lost and found, trouble bound, castaway. I'm on a sentimental journey in the sight and sound of no return and no looking back or down. A conscientious objector to the war that's in my mind. While leaving in the lurch, and I'm taking back what's mine. I'm on a mission in the destination unknown. An expedition in the desolation road where I'm a castaway, going at it alone. Castaway, now I'm on my own. Castaway, going at it alone. Castaway, now I'm on my own. Lost and found, double bound, castaway. Castaway, castaway, castaway.
Urodziny się przyda, nie?
Wiedziała, czy ma.
No, ja ci
Nie, tylko piętnaście, tak?
Myślałem.
No dobra, niech będzie piętnaście.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.